To przesuniemy tablicę, nie? Co?
Nie, nie,
Tutaj do środka.
To co, możemy rozpocząć.
Naszą kandydatką się muszę przywitać. No, widzę cię. Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie na Oświęcimskim Rynku. Jesteśmy tutaj jako reprezentanci Koalicji Europejskiej. Przez ostatnie trzy lata na wszystkich spotkaniach, również tutaj na Oświęcimskim Rynku organizowanych przez Tadeusza Kusia i Komitet Obrony Demokracji, kiedy walczyliśmy o praworządność w Polsce, utrzymanie praworządności, niezawisłości sądów, spotykaliśmy się z mieszkańcami naszego powiatu, którzy apelowali, abyśmy się zjednoczyli. Chcieli zjednoczonej opozycji. I taki blok zjednoczonej opozycji ma wspólną reprezentację w postaci Komitetu Wyborczego Koalicji Europejskiej. Wspólnie będziemy ubiegali się o poparcie naszych mieszkańców po to, aby Polska w Europie miała godną reprezentację, abyśmy mogli walczyć o ważne interesy dla Polski. Wśród nas jest pani poseł Dorota Niedziela, która jest kandydatką z naszego terenu Koalicji Europejskiej w wyborach do Parlamentu Europejskiego. Bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu, witam Państwa. Bardzo dziękuję, że przybyliście. Jestem kandydatką, jestem na siódmym miejscu. Dlaczego powstała Koalicja Europejska? Tak jak pan poseł, pan poseł Sowa powiedział, że na tym miejscu spotykaliśmy się niezależnie od tego, jakie mamy poglądy, które nas różnią, ale głównie po to, żeby wiedzieć, co nas wspólnie łączy. A łączą nam nie, nas nie barwy poszczególnych partii, a łączą nas główne idee. I właśnie Koalicja Obywatelska jest tego wyrazem. To przedstawiciele różnych partii, którzy mają jeden wspólny cel, którzy mają jeden cel, po którym idą do Unii Europejskiej. Chciałabym Państwu przedstawić z wielką przyjemnością listę, którą Koalicja Obywatelska przedstawia, Koalicja Europejska przedstawia na najbliższe wybory. Z okręgu dziesiątego, okręgu Małopolsko-Świętokrzyskiego, startuje dziesięć kandydatów. Kandydaci są przedstawicielami Koalicji Europejskiej. Przedstawię Państwu po kolei miejsca, które zajmują. Pierwsze miejsce, liderką naszej listy jest pani Róża Thun, przedstawicielka Platformy Obywatelskiej. Drugie miejsce to Adam Jarubas z Polskiego Stronnictwa Ludowego, jest, zajmuje drugie miejsce. Trzecie miejsce Andrzej Szejna z S L D. Czwarte miejsce pani Ewa Sufin-Jacquemet. Piąte miejsce z Partii Zieloni. Piąte miejsce Bogusław Sonik z Platformy Obywatelskiej. Szóste miejsce Jagna Marczułajtis-Walczak z Platformy Obywatelskiej.
Siódme miejsce zajmuję ja, Dorota Niedziela. Ósme miejsce to pan były poseł Robert Wardzała, Platforma Obywatelska. Dziewiąte miejsce pani Elżbieta Bińczycka z Unii Demokratów. I dziesiąte miejsce Cyrański Adam, Platforma Obywatelska. Jest mi szalenie miło przedstawić Państwu tych kandydatów i oczywiście wszyscy mamy wiel- przed nami wielki wybór. Wielki wybór, czyli właściwie naszą główną, głównym celem jest pójście do wyborów i wybrać w taki sposób, żebyście Państwo świadomie wiedzieli, kogo wybieracie i, i dokonali tego wielkiego, świadomego wyboru.
Szanowni Państwo, zapraszam do zabrania głosu pana Janusza Chwieruta, przewodniczącego Platformy Obywatelskiej w powiecie oświęcimskim, prezydenta Oświęcimia.
Szanowni Państwo, witam serdecznie na Oświęcimskim Rynku i myślę, że jak każdy samorządowiec, ale też jak każdy obywatel odczuwamy w naszej przestrzeni, w naszej okolicy wpływ środków europejskich na nasze życie. I szczególnie jako samorządowcy musimy powiedzieć, że Polska zmieniła się od tych kilkunastu lat, kiedy korzystamy ze środków europejskich w sposób diametralny. Możemy dotknąć w każdej gminie, w każdym mieście, w każdej wsi, zobaczyć ich wpływ, czy to w postaci nowych ulic, czy to w postaci bibliotek, czy to w postaci nowych przestrzeni publicznych. Myślę, że dzięki temu nasza jakość, standard życia się poprawi. Jako samorządowcy przygotowujemy projekty, mamy wiele pomysłów i myślę, że udowodniliśmy, że potrafimy dobrze wykorzystywać środki unijne. Ale ze smutkiem muszę powiedzieć, że obecna władza nie lubi samorządu. Ma zamiar decentralizować, centralizować państwo i przejmować uprawnienia. I boimy się, że właśnie środki unijne będą zarządzane z Warszawy. To ktoś z Warszawy będzie decydował, co jest potrzebne w Oświęcimiu, w Chełmku czy w Kętach. I na to się nie zgadzamy. Ludzie Koalicji Europejskiej udowodnili, że potrafią walczyć o środki unijne. W kadencji poprzedniej, w dwa tysiące czternastym roku, to Polska uzyskała największe środki europejskie. To ponad osiemdziesiąt miliardów pieniędzy, które wpłynęło do Polski, bez środków na rolnictwo. To ludzie z Koalicji Europejskiej w samorządach udowodnili, że potrafią mądrze i dobrze te pieniądze wykorzystywać. I dlatego warto zagłosować Na ludzi, którzy reprezentują Koalicję Europejską. Gdyż tak naprawdę to my wszyscy tutaj jesteśmy twarzami tej Koalicji Europejskiej i daliśmy dowód na to, że troszczymy się o nasze miasta, nasze wsie i dbamy o to, żeby nasze miasta i wsie się rozwijały, a naszym mieszkańcom żyło się coraz lepiej. Dziękuję bardzo.
Zapraszam do zabrania głosu pana Józefa Kałę, prezesa Polskiego Stronnictwa Ludowego w powiecie oświęcimskim, jednocześnie wiceprezesa zarządu w Małopolsce.
Trudna sytuacja wymaga odważnych decyzji. Przytoczę tutaj słowa Wincentego Witosa. Interes partii kończy się tam, gdzie zaczyna się interes Polski. Dlatego Polskie Stronnictwo Ludowe startuje do Parlamentu Europejskiego w ramach bloku Koalicji Europejskiej. Nie chcemy zmarginalizowania Polski na arenie międzynarodowej. W Europarlamencie funkcjonujemy w Europejskiej Partii Ludowej. Partia, która również po tych wyborach będzie miała podstawowe znaczenie. Przed nami wiele wyzwań. Nie chcemy radykalizmu, ani lewicowego, ani prawicowego. Chcemy łączyć, a nie dzielić. Chcemy budować wspólnotę, a nie wykluczać z niej Polaków. Budować sojusze, a ich nie zaprzepaszczać. Chcemy budować bezpieczeństwo Polski, a nie narażać ojczyznę na niebezpieczeństwa. Przed nami również wiele wyzwań gospodarczych. Musimy pozyskać środki, chociażby na walkę z niską emisją, na tanią energię, wzmocnić samorządność, zapewnić funkcjonowanie wsi i dotacje dla rolnictwa. To zapewnią kandydaci z listy Koalicji Europejskiej. Głosujcie na nich. Dziękuję.
Zapraszam pana Pawła Kobielusza, przewodniczącego Sojuszu Lewicy Demokratycznej w powiecie oświęcimskim.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Zostało tu już wiele powiedziane na temat infrastruktury, natomiast Unia Europejska to nie tylko dotacje na infrastrukturę. Unia Europejska to również szereg inicjatyw i programów skierowanych do młodych ludzi. Flagowym programem unijnym w tej materii jest Erasmus plus, który pozwala na wiele wymian na poziomie szkół średnich, również jest nakierowany na inicjatywy z zakresu sportu. Unia Europejska to również możliwość pozyskiwania środków na innego rodzaju inicjatywy, które pozwalają realizować młodym ludziom swoje pasje w czasie wolnym od nauki. Unia Europejska również to programy skierowane do środowisk akademickich, studentów, wymiany, doskonalenie i nauka języków obcych, co wydaje się w dzisiejszym świecie, Europie być e, potrzebą fundamentalną, potrzeba komunikacji. Ale Unia Europejska w materii młodych to nie tylko oczywiście programy edukacyjne.
Unia Europejska to również Erasmus dla młodych przedsiębiorców. To program transgraniczny, gdzie można wymieniać doświadczenia od ludzi prowadzących małe firmy w innych krajach członkowskich. Sojusz Lewicy Demokratycznej postanowił wstąpić do Koalicji Europejskiej, dlatego że uważa, że zgoda buduje. Pokazaliśmy to już przy okazji wyborów samorządowych, gdzie utworzyliśmy na terenie powiatu blok samorządowy, który zdał egzamin. Współpraca zawsze się, szanowni państwo, opłaci. Unia Europejska to również bardzo dużo możliwości pozyskiwania środków na rozwój kariery zawodowej. To wspaniały start dla młodych ludzi. Natomiast wspomniane języki na pewno poprawiają odnalezienie się na rynku pracy. Dlatego niebywale ważne jest dalsza integracja z Unią Europejską oraz wzmocnienie roli Polski w Europie. Natomiast taki styl myślenia gwarantują tylko i wyłącznie kandydaci Koalicji Europejskiej oraz cała Koalicja Europejska. Głosujcie na Koalicję Europejską w wyborach europejskich.
Szanowni Państwo, Koalicja Europejska to nie tylko organizacje i partie polityczne, które tworzą Koalicję Europejską. To również ludzie, również ci, którzy protestowali w obronie polskiej praworządności. Zapraszam pana Tadeusza Kusia, wiceprzewodniczącego Komitetu Obrony Demokracji w Małopolsce.
Witam Państwa serdecznie. Komitet Obrony Demokracji zgodnie ze swoim statutem i manifestem od samego początku wspiera wszystkie działania prodemokratyczne. Wbrew zapędom rządzących dzisiaj do stworzenia i rządzenia w sposób taki, jak rządziły na świecie, historia tego uczy, reżimy. Reżimy, które przyporządkowują władzę jednej grupie wybrańców jednej partii i które nie liczą się w ogóle z głosami obywateli. My od początku istnienia jako Komitet Obrony Demokracji wspieramy wszystkie partie i wszystkie działania prodemokratyczne. Wspieramy także oczywiście integrację jeszcze mocniejszą Polski z Unią Europejską, którą uważamy, Unię Europejską uważamy za podstawę wielo, wieloletniego pokoju w Europie. Pokoju wypełnionego mieszanką kultur, mieszanką yy, narodów, oczywiście samodzielnie istniejących, mających swoje własne prawa. Ale ta mieszanka powoduje nie zapalne punkty, które prowadziły do wojen, ale właśnie złagodzenie. Złagodzenie wszelkich konfliktów. Wspaniałe jest to, gdy jeździ się po Europie, że można we wszystkich europejskich, należących do Unii krajach spotkać ludzi z różnych państw, uśmiechających się wzajemnie do siebie. Nasz niestety w tej chwili rządzący reżim próbuje nas z tej Unii wyprowadzić. Wyprowadzić w sposób dla niektórych zupełnie nieoczekiwany.
ale łatwy do przewidzenia. Wszystkie działania antydemokratyczne, niezgodne z, z podpisanymi przez Polskę przecież dobrowolnie traktatami mogą spowodować, że to Unia nas wykluczy. Oczywiście oni chcą tego, bo chcą doprowadzić do, do momentu, w którym będą mogli powiedzieć, to Unia jest zła, to Unia nas wykluczyła. Ale tak naprawdę robią wszystko, żeby do tego doszło. My się na to nie zgadzamy, dlatego wspieramy od samego początku powstanie Koalicji Obywatelskiej, teraz Koalicji Europejskiej i będziemy wspierać wszystkich kandydatów, którzy będą w, Pol- w Europie dbali o polskie interesy, ale prawdziwie, a nie tak jak teraz nam się ogłasza, że wstajemy z kolan, że, że jesteśmy coraz ważniejsi, a okazuje się, że na każdym kroku, każde, każda wypowiedź naszych, nie chciałbym użyć tego słowa, ale go użyję, bo ono już weszło do naszego języka, dyplomatołków, powoduje, że traktowani jesteśmy coraz gorzej, że Polska jest odsuwana w kąt, w kąt, zupełny kąt Europy i zupełnie się nie liczy. Dlatego popieramy i prosimy wszystkich, głosujcie na kandydatów Koalicji Europejskiej.
Szanowni Państwo, są z nami samorządowcy. Andrzej Saternus, burmistrz Chełmka, wiceprzewodniczący Platformy Obywatelskiej w Małopolsce, Krzysztof Klęczar, członek Rady Naczelnej Polskiego Stronnictwa Ludowego jest z nami, burmistrz Kęt, jest z nami również pan Marcin Niedziela, starosta oświęcimski. Do wyborów samorządowych szliśmy osobno, ale dzisiaj jesteśmy razem. Bardzo proszę, panie starosto.
Tak, jesteśmy razem. Udało nam się wygrać nie tylko w poszczególnych gminach, miastach, ale dzięki właśnie porozumieniu, dzięki koalicji, troszeczkę innej, ale bardzo podobnej, mogliśmy również objąć władzę w, po-, w powiecie. Jest to bardzo, mi się wydaje, dobre i, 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 i bardzo dobry przykład. Proszę Państwa, Unia Europejska to nie tylko ekonomia, o której tu było dużo mowy, nie tylko dotacje, infrastruktura, ale to przede wszystkim wartości takie jak wolność, równość, braterstwo. I dzięki temu, że jesteśmy w Unii Europejskiej, mamy swobodę przepływu ludzi, swobodę przepływu kapitału, możemy wyjeżdżać za granicę, możemy pracować za granicą, nasze dzieci mogą studiować w, w państwach Unii Europejskiej. Jest jeszcze jedna wielka wartość, o której tutaj nie mówiliśmy, która legła w zasadzie u podstaw Unii. To Europa w pokoju, Europa bez wojen. A nie muszę tłumaczyć mieszkańcom Oświęcimia czy mieszkańcom powiatu oświęcimskiego, czym jest wojna i jakie skutki niesie dla społeczności. Proszę Państwa, można Unię sprowadzać tylko i wyłącznie do dotacji i pieniędzy i można ją sprowadzić tylko do hasła sto złotych na świnię czy pięćset złotych na krowę. Ale my mamy, my proponujemy coś więcej, proponujemy te wartości, o których mówiłem wcześniej i nasza koalicja jest w stanie o te wartości zadbać, docenić, pokazać i namówić. Więc kto, jeśli nie koalicja? Koalicja to jedyny dobry, słuszny wybór. Dziękuję Państwu.
Szanowni Państwo, nasi przodkowie marzyli o tym, abyśmy byli częścią świata zachodniego. Od piętnastu lat jesteśmy członkami Unii Europejskiej. Celem Koalicji Europejskiej jest zakorzenienie Polek i Polaków na trwałe na Zachodzie. Nie chcemy być częścią świata wschodniego, chcemy być częścią świata zachodniego. Chcemy, aby to było nasze trwałe miejsce. Przez piętnaście lat mogliśmy się przekonać, jak dynamicznie zmieniały się nasze małe ojczyzny, jak zmieniała się Polska. Właśnie dzięki temu, że jesteśmy częścią Unii Europejskiej. To jest swobodny przepływ kapitału, to jest prze-, swobodny przepływ ludzi. To wreszcie są też fundusze, które napłynęły i pomogły nam modernizować naszą Polskę, naszą, nasze małe ojczyzny. Startujemy jako Koalicja Europejska w tych wyborach po to, aby Polsce przywrócić należne miejsce przy stole europejskim. Nie chcemy, aby synonimem sukcesu Polski była klęska dwadzieścia siedem do jednego. Chcemy, aby to z naszym udziałem decydowały się losy rozwoju i przyszłości Unii Europejskiej. Naszym udziałem było to, że napłynęło do Polski sto sześćdziesiąt miliardów euro dotychczas przez piętnaście lat. Kolejne trzysta miliardów złotych jest w drodze, bo zostały zakontraktowane jeszcze przez rząd, e, premiera Donalda Tuska sześć lat temu. Chcemy, aby ten nowy budżet europejski był też elementem rozwoju nas wszystkich, po to, abyśmy mogli korzystać, lepiej przygotować się do dorosłego życia. Dlatego przed nami deklaracja programowa. Przyszłość Polski, wielki wybór, bo bez wątpienia od tych wyborów będzie zależało to, jak Polska się będzie rozwijała. Czy będziemy w centrum Unii Europejskiej, czy tak jak dzisiaj na ich granicach, a może w ogóle poza burtą. Dlatego wspólnie podpiszemy tutaj deklarację programową Przyszłość Polski, wielki wybór, uwzględniającą dziesięć filarów naszego programu europejskiego. Pani poseł Dorota Niedziela, kandydatka Koalicji Europejskiej i Platformy Obywatelskiej w wyborach. Bardzo proszę. Zapraszam pana prezydenta Janusza Świeruta. Zapraszam pana Józefa Kałę, prezesa Polskiego Stronnictwa Ludowego. Paweł Kobielusz, przewodniczący Sojuszu Lewicy Demokratycznej, wicestarosta oświęcimski. Tadeusz Kuś, Komitet Obrony Demokracji.
Krzysztof Klęczar, burmistrz Kęt, członek Rady Naczelnej Polskiego Stronnictwa Ludowego. Marcin Niedziela, starosta oświęcimski. Andrzej Saternus, burmistrz Chełmka, wiceprzewodniczący Platformy Obywatelskiej w Małopolsce. I ja też pozwolę sobie złożyć podpis.
Korzystając z okazji, że pan poseł Sowa jest zajęty podpisem, ja chciałam państwu, żebyście państwo wszyscy zobaczyli ten swego rodzaju obrazek. Jest tu kilka pokoleń Polaków. Kilka pokoleń Polaków, łącznie z tym najmłodszym pokoleniem, który w tej chwili trzyma Koalicję Europejską. Po co idziemy do Unii? Po to, aby ci młodzi ludzie mogli podróżować bez granic, by mogli korzystać z, z cywilizacji kultury zachodniej, by mogli czuć się pełnoprawnymi obywatelami Unii Europejskiej i byśmy wszyscy, łącznie z nimi, za parę lat przystąpili do stołu i stali przy stole negocjacyjnym w Unii Europejskiej prosto, wyprostowani, bez żadnych waśni i kłótni, z porządną polityką i z porządnymi argumentami, a nie z wywracaniem stolika. I o to wszystko chodzi w przyszłości, dla przyszłości, dla Polski w wielkim wyborze. Wielki wybór dla osób starszych, dla osób pracujących i dla tych młodych. Dla tych młodych, żeby wsiedli w samochód i pojechali w którąkolwiek część Unii Europejskiej, czuli się tam u siebie. U siebie pełnowartościowymi obywatelami Unii Europejskiej.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Co, może jakiś gest taki wspólny zrobimy? <laughs>
Tak.
O, panie burmistrzu.